Cześć! Witam się z Wami w kolejnym halloweenowym odcinku na kanale Lubię Tworzyć. Tym razem zajmiemy się produkcją takich fajnych ozdób na lampki choinkowe. Ozdób oczywiście z motywem halloweenowym. Jest dynia, jest duch, jest także Frankenstein. Także zapraszam Was do obejrzenia kolejnej części tego tutorialu, gdzie zobaczycie najpierw materiały, które przydadzą nam się podczas tworzenia, a później poznacie metodę tworzenia takich lampioników, abażurków. W pierwszej kolejności stworzymy kostkę w kształcie dyni, dlatego mam tutaj przygotowany pomarańczowy kwadrat. Ten kwadrat składam na pół w poziomie. Rozkładam go, teraz składam go na pół tyle, że w pionie. Całość rozkładam, odwracam na drugą stronę i następnie składam kartkę po przekątnej z jednej strony, rozkładam i składam po przekątnej z drugiej strony. Wracamy do punktu wyjścia. I teraz słuchajcie, dzięki tym wszystkim złożeniom, które przed momentem wykonaliśmy, możemy zrealizować kolejny krok, a będzie nim odwrócenie kartki na drugą stronę. I teraz zobaczcie, mamy tutaj przekątne. Kiedy złapiemy kartkę w taki sposób, złożymy ją w trójkąt. I teraz co dalej? Krawędź lewą, krawędź prawą kierujemy do góry. Tutaj mamy zagięcie i to zagięcie jakby będzie granicą naszego złożenia. Już zaraz zobaczycie, o co mi dokładnie chodzi. Zagięłam prawą stronę, teraz składam drugą. Oczywiście poprawiam wszystkie zagięcia.
Gotowe. Odwracam kartkę na drugą stronę i robię dokładnie to samo. Najpierw zajmuję się prawą stroną, teraz lewą. Ok. Te kroki, myślę, powinny już być dla Was jasne i czytelne. I teraz chwytam sobie za tę prawą tutaj krawędź i muszę złożyć ją do środka, do samego środka. Zobaczcie, jak się to będzie odbywało. Położę sobie kartkę tutaj na blacie, aby było mi wygodniej i zobaczcie, kieruję do środka. Powstał taki mały trójkąt. To samo realizuję z drugiej strony. Mamy drugi mały trójkąt. Co więcej, odwracamy kartkę na drugą stronę i tutaj też działamy identycznie. Zaginam prawą część i lewą część. Teraz tak, słuchajcie, tutaj mamy jakby część zamkniętą. Tutaj z kolei te elementy są ruchome. I te elementy ruchome musimy złożyć. Zaczynamy sobie może na tej prawej połówce. Ten fragment musimy złożyć w taki sposób, aby ten element, ta część stykała się tutaj z tą częścią. Zobaczcie, jak to się odbywa. Zaginam. Pamiętajcie, było tak. Złożyłam jakby na pół, ale ta część musi właśnie się stykać z tą częścią. Powstał nam taki malutki trójkąt. Ten trójkąt musimy w taki sposób zagiąć. Odginamy go z powrotem. I teraz zobaczcie. Tu mamy ten boczny trójkąt, który składaliśmy wcześniej. I kiedy włożymy do środka palec, zobaczymy, że jest tutaj taka kieszonka. Otwór. I w tą kieszonkę, w ten otwór musimy włożyć ten malutki trójkąt. Robimy to powoli, ostrożnie, żeby niczego nie zniszczyć. Voila, tak to się odbyło. Teraz słuchajcie, pokażę Wam na kolejnych elementach, jak to się odbywa, tak żebyście zrozumieli. Myślę, że powinno też to być dla Was czytelne, ale mówię, zrealizujemy jeszcze tutaj. Ok, ten fragment, ten element składam jakby na pół. Dalej Tutaj też zaginam. Otwieram ten boczny trójkąt. Wkładam malutki trójkącik do środka. Dociskam. Gotowe. Odwracamy kartkę na drugą stronę i tutaj wykonujemy analogicznie te czynności, które zrealizowaliśmy poprzednio. To jest, składam na pół, składam raz jeszcze, o właśnie widzicie, musi to być tak precyzyjnie wykonane, żeby nam się nic nie pozaginało. Ok, zagięłam, odginam, otwieram sobie kieszonkę tego trójkąta i malutki trójkąt umieszczam w środku. I lewa część składam, zaginam, odginam, otwieram kieszonkę i umieszczam całość w środku. Gotowe. Co jeszcze musimy zrobić? Kiedy włożymy palce tutaj z tej strony i z tej strony, widzicie, to jakby mamy takie, tutaj mamy jedną stronę, drugą stronę, tutaj jest trzecia i czwarta. Nam zależy na tym, aby te elementy znajdowały się po bokach, dlatego składam tę część, składam tę i mam tutaj wszystko gładkie z jednej i z drugiej strony. I na tym elemencie będziemy wykonywać zdobienia. Ale aby te zdobienia wykonać i aby one były właściwie umieszczone na naszych lampkach, żeby wszystko było, że tak powiem, jasne, czytelne i klarowne, mianowicie żeby, jak widzicie, tutaj jest otwór, w którym, zaraz Wam jeszcze powiem, co będziemy robić, to jest otwór, w którym będziemy umieszczać lampkę, to musimy wykonać zdobienie z odpowiedniej strony. Tutaj z tej strony nie, to jest część zamknięta, to zdobienie musimy odwrócić wszystko do góry nogami i zobaczcie, tu gdzie jest otwór, tutaj będzie góra. Tak jak tutaj. Tu jest otwór, tutaj są dekoracje zdobienia. Ok, także mieliśmy kartkę tak ułożoną, odwrócimy ją na drugą stronę, tutaj jest otwór i tutaj będziemy realizować nasze zdobienia. Żeby nie zrobić przypadkiem czegoś do góry nogami. Ja sobie zrobię trójkąt na oczy. Jedno oko dyni, drugie oko dyni Teraz jeszcze jakąś buźkę i powinno być gotowe. Aby było troszkę szybciej, użyję drugiej końcówki. Poprawię. I słuchajcie, za chwilę będzie najważniejszy punkt, czyli rozłożenie naszej kostki, która będzie takim abażurem, ozdobą lampki. I jest. Skończyłam. Myślę, że tak może to wyglądać. I tak jak wspomniałam przed momentem, najważniejszy punkt, czyli rozłożenie naszej kostki. Tę kostkę będziemy rozkładać poprzez dmuchanie. W ten otwór musimy wpuścić powietrze, czyli przyłożyć tutaj ten fragment do ust i nadmuchać. W trakcie nadmuchiwania warto też delikatnie rozkładać tę kostkę rękoma, tak aby właśnie ułatwić sobie to zadanie. Także działajcie. Po rozłożeniu, nadmuchaniu wygląda to mniej więcej tak. I w taki sam sposób możemy zrobić inne halloweenowe motywy. Tutaj jest duch, a tutaj Frankenstein. Pokażę Wam za moment, jak takiego Frankensteina i jak takiego ducha zrobić. Oczywiście wykonujemy tutaj wszystkie kroki, które zaprezentowałam na początku. Pamiętajcie oczywiście o tym, aby otwór znajdował się w górnej części. I co? Mamy cienkopis czarny i rysujemy oczy.
Jedno oko, drugie. I może być albo przerażona mina, albo jakaś uśmiechnięta. O, taka śmieszna minka. I tutaj oczywiście znowu wszystko należy rozłożyć poprzez nadmuchanie, ale to pokażę Wam już później. Najpierw przygotujemy Frankensteina. Frankensteina zrobimy z zielonego papieru. Tutaj oczywiście otwór na górze i zacznę od narysowania włosów. Najpierw wykonam sobie taki, powiedzmy, szkic, a już za chwilę będziemy robić wypełnienie, ewentualne poprawki na końcu. Wypełniamy włosy, to nam się chwilę tutaj z tym zejdzie. I już prawie koniec. Jeszcze tylko kilka ruchów i będzie po wszystkim. Dobra.
Skończyłam. Powiedzmy, że może być, ewentualnie można sobie to później poprawić. Rysujemy oczy, jedno oko i drugie z prawej strony, nos, buźka i teraz charakterystyczne szramy. I jeszcze tu. Teraz, jak poprzednio, trzeba przystąpić do nadmuchania kostki poprzez wpuszczenie powietrza w ten otwór i jednoczesne rozłożenie rękoma. Oto duch i Frankenstein po nadmuchaniu. I co teraz robimy? Bardzo fajną rzecz, mianowicie przymocowanie naszych halloweenowych kostek do lampek. Moje lampki choinkowe nałożę. Słuchajcie, tu jest otwór, wkładam lampkę do tego otworu. Kolejna lampeczka. Możemy to zostawić w takim układzie albo też nałożyć kolejny element. Ja sobie nałożę może pomarańczową, czyli z dynią. Dalej Frankenstein i znowu duch, w dalszej kolejności dynia, Frankenstein, hop i znowu duch. Oj, padło, poprawię, dobra. Ok, to są, słuchajcie, moje gotowe kostki. Spójrzcie tylko, jak fajnie wyglądają. Jeśli chcecie, to możecie zrobić taką dekorację buźkową, czyli te buźki narysować po obu stronach kostki. Ja stwierdziłam, że zrobię to tylko z jednej strony i też myślę, że fajnie się to prezentuje. A na samym końcu filmiku zobaczycie, jak takie lampeczki z takimi śmiesznymi halloweenowymi abażurkami świecą w ciemności.
Oto moja halloweenowa dekoracja, kolejna do kolekcji. Mam nadzieję, że ten tutorial Wam się spodobał. Jeśli tak, to kliknijcie kciuka w górę, zasubskrybujcie mój kanał, ponieważ będzie się tutaj pojawiało więcej fajnych inspiracji, nie tylko halloweenowych, ale już wkrótce bożonarodzeniowych, także musicie być na bieżąco ze wszystkimi nowościami. Ja tymczasem będę się już z Wami żegnać i zapraszam Was już z tego miejsca do oglądania kolejnego odcinka właśnie o tematyce halloweenowej, który pojawi się na moim kanale już wkrótce. Do usłyszenia. Pa, pa!